Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do objęć, które akceptują do nich tylko do mej miłości.
To jest love. Love, kurwa. Luken. Luken, kuken, kurwa. To jest love.
gdzie po zabiciu serca nie liczy się Uciekam tam
Uczucie, kurwa, tu. Tu i tutaj.
Wierzę w ciebie, wierzę w moje
Tutaj.
Sakrum bez kontaktu z otoczeniem, oka mgnienie i mogę się przenieść w inny wymiar, pozbawiony pancerza, w który codzienność bezwzględnie uderza.
Wow, ale sztab.
To błogosłań, Panie, pobłogosław chwilę, gdy każdy problem to błahostka.
Ludzie, dla takiej chwili naprawdę warto poświęcić się.
Uciekam w moje świętości, objęcia tych, którzy akceptują moje słabości.
Jak chcę poleżeć, naprawdę. O, tam gdzie przytuć, o.
Rodzina, o której zawsze marzyłem, dom, który był zawsze azylem.
O, korpeczek.
Miłość to najpiękniejsze sakrum, więc nie traktuj jej jak kontraktu, który zrywasz, gdy dzień masz gorszy, kiedy zyski chwilowo są mniejsze niż koszty.
Albo chybel różnym kurwą. Tu jest miłość, o.
Sakrum nie zmieni lekki podmuch wiatru, to źródło, którego nikt nie może zatruć.
Tego kurwa życzę każdemu raz chociaż w życiu, żeby to dosięgło to.
Na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do objęć, które akceptują
To są właśnie chwile, dla których warto żyć.
tylko do mej miłości. Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie po zabiciu serca nie liczy się nic więcej. Uciekam tam z moją całą miłością.
Amen.
Ja ci dam amen.
Wąsem ruchał, brodą ruchał, ale się nie udobruchał. O rety, o rety. <laughs> Chodźcie, chodźcie, mi was tutaj potrzeba, żeby Hitler was nie zabrał do nieba. O. A. Zazdroście, kurwa, skurwysyny, bo nie mieliście takiego, kurwa, ciałka. Mieliście jakieś, kurwa, lachony, kurwa, z pielgrzymki, kurwa, z Podwadowic, kurwa. <laughs> A tu jest to sto procent, kurwa. Milk sto procent. Mm. No, popatrz tam mnie, na, na swojego ulubionego potworka.
Tam leży mój ulubiony potworek.
A tu to taki swój tresowany miś.